Spent a lot of time in the background. You know I spent a lot of time.
Dobra, tu mi się wydaje, że będzie ładna okolica i mogę co nieco wam poopowiadać, co się zmieniło. No więc, no zobaczcie to, <laughs> kurde, to jest coś pięknego. Tu statyw. Ty, jaka cisza. Dobra, byłem na, jednak gadałem, wiem ostatnim filmem, że chyba drugi raz nie dam motocykla na... Dlaczego mówię na motocykl, nie motorower? No bo kurczę, no dla mnie motorower, tak jak kiedyś były jeszcze 20 lat temu, czy tam 30 lat temu jeszcze starsze, miały pedały, które się kręciło się tymi pedałami i się zapuszczało tak silnik i zresztą możecie sobie poczytać. Dla mnie to jest motocykl, co prawda pojemności 50 cm, ale to jest dla mnie moje osobiste zdanie, to jest motocykl, bo nie ma pedałów do napędzania siłą nóg, jeżeli paliwa zabraknie, tak? Dlatego tak uważam, że to jest motocykl, nie motorower. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, oddałem, mam tyle kilometrów już przejechane. 1755. I no teraz zrobiłem, nie wiem, może z 20, jakoś, coś koło tego, nieważne. I tak, dałem na serwis drugi ze względu na to, bo mam nowy wydech. Nówka sztuka. Nówka sztuka. Co się stanęło? <laughs> A co się stanęło? Tutaj widzicie, to jest DB Killer tak zwany, czyli silnik, czyli wydech jest bardzo cichutki, przystosowany do normy Euro 4. Tamten DB Killer mi się popsuł, odspawał się chyba od wewnątrz i po prostu sobie gdzieś tam spadł. No i w tym miejscu gdzieś się znalazł i strasznie pierdział. To znaczy pierdział, no grzęziło tam metalem, nie? Wiadomo, bo to metalowa część o metal jak trze, czy tam się trzęsie, tłucze się, no to wiecie, no to hałas jest jakiś, ale sam dźwięk No kurczę, no powiem szczerze, że robił robotę jak taka rasowa 600. Co prawda prędkości nie miałem, <laughs> no ale brzmienie było już, nie? To się liczy. Druga sprawa, Euro 4, no tak, no Euro 4. Kompletna kastracja motocykli, zwłaszcza 50. Zapomnijcie w ogóle cokolwiek zrobicie. Przykładowo, no w tym motocyklu, tak? W tej 50. Nie wsadzicie tu nic większego, bo rama jest specjalnie przystosowana, jest węższa w tą stronę. Tu już wszystko jest tak spasowane, żeby nic się więcej nie zmieściło. Czyli bardzo duże kłopoty. Ewentualnie trzeba by było tutaj, nie wiem, no ramę odkręcić tą ramę. Ta rama no generalnie nie przytrzymuje nic z tego, co ja patrzyłem, bo tylko tutaj stopkę, nóżkę i takie historie. Silnik się trzymie na czymkolwiek innym tutaj na tym zawiasie. To na tym zawiasie się silnik trzymie, na tym się trzymie, no i tutaj na górze się trzymie to wszystko łącznie. Tu się trzymie generalnie na tym tylko filtr powietrza, tak? No, ale ta cała ramka cieniutka, co tutaj idzie, no ona tylko trzymie właśnie tutaj podnóżek. Z tej strony natomiast trzymie stopkę, no i ten podnóżek. Także rama generalnie nie jest przykręcona do tego. I teraz jest kwestia rozkminki takiej, czy jeżeli by to się zlikwidowało, czyli tą rurkę, czy coś by się stało, czy by się coś nie stało z tym, czy by straciło no, motocykl sztywności. Chociaż nie wiem, czy by stracił sztywność, kurczę. Trzeba by coś było wykombinować, żeby rozszerzyć po prostu widły. Jeden i drugie te widły, no wiecie, no to nie. No i wtedy silnik ewentualnie jest w stanie coś tu wskoczyć, coś większego. Ale nie bójcie się, maksymalnie tutaj można wsadzić 7.2 cylinder z głowicą. I oczywiście gaźnik nie sterowany elektronicznie, tylko gaźnik już taki zwykły, normalny, tradycyjny. No i to jest maks, co może z tą ramą przyjąć ten motocykl. Czyli maksymalnie 72 cm3 bez, mówię, bez kombinowania, tak? Bez kombinowania, bez przycinania. Dowiadywałem się w serwisie autoryzowanym Junaka, bo miałem w planach tutaj <laughs> coś włożyć innego. No ale niestety, no, pan powiedział, że nic tutaj nie jest w stanie przyjąć. Ta rama w tej postaci, oprócz 7 dwójki maksymalnie. Co jeszcze tutaj bym wam powiedzieć o tym motocyklu? No nic, no jeździ, działa, sprawny jest, nie? Tu widzicie, ten się jakoś trzymie jeszcze, nie rozpadł się, ja po wertypach jadę. Więc się nic nie rozkręciło, nic się nie poluźniło, uchwyt. Mówię o uchwycie do telefonu, ładuję. Spójrzmy, już jest 35%. Rewelacja. O to mi chodziło, żeby telefon się ładował w czasie jazdy. I co? Odpalam maszynę. W tamtą stronę sobie pojadę. Dobra. Wiecie, co jeszcze miałem wam powiedzieć? Zalety zepsutego DB Killera w tłumiku. Większy przelot. Nic tam nie tłumiło, że tak się wyrażę, wylotu spalin. No i moc była większa, bo teraz z DB Killerem na odblokowanym to mam 60 km na godzinę. Może 62. Coś mi wyleciało? Nie. Jakieś dziwne takie. Może jakiś kamień po prostu pod kołem. No, a gdy miałem przedmuchaną tą rurę wydechową, no to szedł, mówię, no 72 chyba to był mój maks. Teraz obecnie, no mówię, 62 km na godzinę i nic. I nic. I już więcej nie chcę iść. Więc to takie plusy zepsutego wydechu. Prędkość maksymalna, ale z kolei no głośność była, tak? Głośność była większa. Przy no, prędkościach tak 60 na godzinę, 50 już na godzinę, no praktycznie przy dłuższej jeździe, no to głowa puchła. Przecież mam dobry kask, tak mi się wydaje. LS2, jakiś tam, nie wiem. Ale chyba ten model tegoroczny, tak mi się wydaje. Jest dosyć fajnie wyciszony. Oczywiście, że lepsze są kaski za 2000, które są w ogóle wyciszone, ale można też kupić stopery, prawda? Jakby komuś przeszkadzało. No teraz jest cichutko, kurczę, jak cichutko. <laughs> Fajnie. Ja się będę już zbierał do domu. Słońce ku zachodowi się chyli. Ja mówię, dzisiaj mam bluzę pod spodem, mam koszulkę. Tu mam tylko bluzę dresową, jednak już się robi chłodniej.
No ale takie wygłupy odstresowujące po dniu pracy. Uważam, że za udane. No i co? No i do domu trzeba było jechać. Droga fajna, jak widzicie. Cały czas jakaś polna. Czy coś koło tego. Chyba tędy pojadę. O, pływam, ale spoko. O kurde, ale bagno. Gdzie ja się tu wybrałem? No trudno, no trzeba jechać. No co, no cross, nie? W końcu to jest pseudo, co prawda, ale jak zgaśnie mi na środku jeziora, <laughs> to ale by był ambaras, ja cię nie mogę. Nie, no ale spoko. Nawet nie będę włączał nawigacji, bo to nie ma sensu. Jestem pewien, gdzie jadę. Co ja robię? Muszę kierować się w stronę zachodzącego słońca. Tam jest mój dom. <laughs> Wiem, pewnie niewiele widać, ale słońce jest genialne, jak zachodzi, naprawdę. Aha, i jeszcze wiecie co nie dopowiedziałem? No wydech mi wymienili, no wiecie, no na gwarancji, tak? Nawet nie musiałem nic mówić. Się pytać czy coś. Sam mi powiedział, nie dało się usunąć usterki ze względu na to, że obieg zamknięty jest, że tak się wyrażę, we wydechu. Wszystko tam jest zaspawane, nie można nic przerobić. Tak jak już wspomniałem, no Euro 4. I co? No i koszt przeglądu to jest 250 zł, czyli 250 zł i 250 zł to już 500 zł na przeglądy dałem.
I nadal mam wyrzuty sumienia. <laughs> Kurde, tyle siana poszło, matko. Ale tym razem serwis się spisał. Nie wiem, czy oglądają mój kanał, czy nie. Bo dolali mi płynu hamulcowego. Olej mi wymienili, bo mamy ładny. A już tu miałem brudny, czyli no wiecie, no koloru takiej brązowej zupy, nie? Łańcuch też mamy naciągnięty, wydech wymieniony, to wyregulowany. No ogólnie jestem zadowolony z serwisu. Teraz naprawdę albo był inny serwisant, albo miał chłopak naprawdę dobry dzień, nie? <laughs> Zadowolony, tak. Z tego serwisu jestem naprawdę zadowolony. Pojechałbym asfaltem, na pewno bym miał szybciej, ale tędy jest zabawniej.